Już po raz czwarty młodzież ze szkół ponadgimnazjalnych z terenu powiatu wzięła udział w Spartakiadzie Młodzieży Szkół Ponadgimnazjalnych, która odbyła się w hali MOSiR w Stalowej Woli. Gościem imprezy był Jacek Wszoła i Edward Durda. Rywalizacja między szkolnymi drużynami była bardzo zacięta, doping kibiców równie mocny. Stało się już tradycją, że uczniowie ze szkół ponadgimnazjalnych z powiatu stalowowolskiego początek wiosny świętują na sportowo. Impreza co roku cieszy się ogromną sympatią uczniów, nauczycieli i dyrekcji szkół. W tegorocznej czwartej już Spartakiadzie Młodzieży Szkół Ponadgimnazjalnych wzięło udział 8 drużyn, które zmierzyły się w 8 różnych konkurencjach. Przewidziano także jedną konkurencję dla nauczycieli i dyrektorów. Co roku dyscypliny są coraz bardziej zmyślne, np. sztafeta związana, deskorolka czterokołowa czy wyścig par mieszanych na koniu, rzuty do kosza w rękawicach kuchennych piłeczką do tenisa. Jak zdradzili nam uczestnicy imprezy, ostatnio bardzo intensywnie ćwiczyli na zajęciach wychowania fizycznego, by wypaść jak najlepiej. Szkoły rywalizują ze sobą o Puchar Przechodni, który przez ostatnie 2 lata zdobywała Szkoła Ponadgimnazjalna nr 2. Uczniowie Złotej Kościuszkowskiej nie pozwolili sobie go wydrzeć z rąk i tym razem, wygrywając tegoroczną Spartakiadę. Żadna z drużyn nie była jednak przegrana. Wszyscy otrzymali medale, a każda szkoła biorąca udział w zawodach sprzęt sportowy. To, co jest bardzo charakterystyczne dla tej imprezy, to olbrzymi doping kibiców. Rokrocznie trybuna pęka w szwach, a kibicujący prześcigają się w pomysłach, w jaki sposób jeszcze mocniej zmotywować do działania swoich kolegów i koleżanki ze szkoły. Imprezę poprowadził już po raz czwarty ambasador Stalowej Woli, a zarazem redaktor sportowy telewizji Canal Plus Edward Durda. Gościem specjalnym Spartakiady był Jacek Wszoła, dwukrotny medalista olimpijski z 1976 i 1980 roku.